E, pyszności będą. Niam, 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 niam.
Skrzydełka z K F C będą, widzowie.
Skrzydełka ala Ryszard.
Skrzydełka, widzowie, ala Ryszard będzie z K F C. Powtarzam, skrzydełka z K F C, widzowie, będą. Pan Ryszard robi skrzydełka z K F C. Powtarzam, mój tata, pan Ryszard, robi skrzydełka z K F C.
Welcome to...
Barifados i Galapados, chałupy welcome to. Już jestem, widzowie, już jestem, już jestem, widzowie, już jestem.
Co jadłeś?
Skrzydełka tata zrobi z K F C.
Tylko skrzydełka?
No?
Nareszcie.
No, dokładnie.
No, docenił cię coś, docenił cię tata coś. Karina cię doceniła.
Powiedz Karinie, że jak będzie moją synową, to będzie wpadała na skrzydełka do mnie. Skrzydełka mojej produkcji.
Ja nie,
Ala Ryszard.
ja nie jem mięsa. Niestety nie jem mięsa, ale chętnie.
Tata, tata. Karina jest wegetarianką, nie mięsa, wegetarianką jest, nie mięsa.
No to surówki pyszne będę robił.
Tatuś!
Jezu.
Karina powiedziała, że cały czas na ciebie ryczę, a i potem cię docenić, a nie ryczę na ciebie i będę docenił.
No właśnie, no właśnie. Mam nadzieję, że się zmienisz.
No rację, ja to nic o niej.